Tak wyglądał numer przed zawodami, a tak po zawodach. Jak widać, na numerze jest napisane, że numer jest numerem zwrotnym, więc chcemy go użyć ponownie. Niestety, aby użyć taki numer ponownie, jest to niemożliwe, bo został on odcięty. Odcięte zostało mocowanie, dziurki, przez które przekładamy zipy i montujemy numer na sztycy. Z dwustu, około dwustu siedemdziesięciu numerów, które zostały zamontowane na rowerach, poprawnie odciętych zostało około piętnastu, a wszystkie pozostałe są tutaj. Dodatkowo niektóre numery zostały tak ucięte, że został w nich uszkodzony chip. Został również ucięty. I mamy tutaj wszystkie numery. Wszystkie są ucięte. Możemy każdy pojedynczo sprawdzić. Ciężko nam aż było znaleźć numer, który był prawidłowy, który został zdjęty normalnie poprzez ucięcie zipów, a nie odcięcie numera nożyczkami. Widać, że wszystkie numery mają ucięte mocowanie.